Hej, witam Was bardzo serdecznie w makijażu na powitanie miesiąca i od razu przepraszam Was za głos, ale niestety ostatnio co trochę jestem przeziębiona i niemal cały czas mam jakąś tam infekcję gardła, więc mówię tak dziwnie, <laughs> momentami trochę skrzypię, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale makijaż na powitanie miesiąca, ponieważ kwiecień jest takim pięknym wiosennym miesiącem, to ja sobie dzisiaj tak pomyślałam, że chciałabym mieć taki makijaż, wiecie, taki delikatny, niemalże pastelowy. No i zrobiłam coś takiego, a kolory wzięły się stąd, że chciałam wszystko dopasować do bluzki, więc dzisiaj generalnie w moim makijażu dominują takie beżowo-różowe, delikatne tony. Yy, oczywiście dodałam też trochę czerni, tak żeby wzmocnić zewnętrzny kącik oka, ale to wszystko zobaczycie w makijażu. Yy, no i kosmetyki, ponieważ seria typu makijaż na powitanie miesiąca to jest seria, gdzie używam kosmetyków starych, to <laughs> może źle zabrzmi, ale wiecie, takich dobrze mi znanych, więc dzisiaj oczywiście przygotowałam tutaj sobie mm, całą mieszankę i są to kosmetyki, które już znam jak nie wiem co. Najnowszą rzeczą, którą w zasadzie odkryłam dość niedawno i już Wam ją pokazywałam, jest y, taka baza z A A, ale to już widzieliście ją na pewno w teście. To jest jedna z najnowszych rzeczy. W miarę nowy też jest korektor Lasting Radiance. Natomiast wszystkie pozostałe to są już, wiecie, tacy makijażowi weterani. I mam tutaj tak, Mac, Lovely, będzie Essence, będzie Makeup Revolution, a jakże. Mam tutaj paletę niby z Inglota, mhm, ale to jest paleta magnetyczna Inglot, natomiast w środku znajdują się, już Wam pokazuję, cienie Kobo, zresztą je też oczywiście w akcji zobaczycie. O, to są kółeczka z Kobo. Mam też paletkę z Kobo, której taką wielką miłością nie darzę. Oprócz czego jest Deborah, jest Eveline, jest Smashbox. No wszystko, wszystko zobaczycie po kolei w trakcie wykonywania makijażu. Ok, to skoro zamysł dzisiejszego filmu już znacie i wiecie, dlaczego ten dzisiejszy makijaż wygląda właśnie tak, a nie inaczej, no to cóż, to weźcie sobie coś do popijania, no i zapraszam Was na makijaż. Startujemy oczywiście od bazy i tutaj przygotowałam sobie bazę z A A. To jest Hydrobaza Glow, baza rozświetlająca, utrwalająca makijaż, dwadzieścia cztery karaty złoto. Ja robiłam test tej bazy i generalnie te obserwacje, które wyłoniły się w trakcie testu, to się cały czas sprawdzają. Ta baza rzeczywiście jest bardzo przyjemna, ona daje takie miłe uczucie na twarzy, no wiecie, po prostu uczucie takiego nawilżenia i to jak najbardziej się sprawdza. Bardzo ładnie utrzymuje makijaż, natomiast z tym rozświetleniem, no to właśnie tak, ee, jakoś tak niekoniecznie, nie zauważyłam jakiegoś takiego działania. Jeśli chcę nałożyć bazę, która rzeczywiście tak mi bardziej rozświetli buzię, no to po prostu używam sobie innych baz, a ta jest taka, taka, traktuję ją jako taką bazę podstawową, o, tak bym powiedziała, i bardzo fajnie się sprawdza, jest naprawdę bardzo przyjemna. Już Wam w kilku filmach <laughs> chyba mówiłam, że mam tutaj jeszcze jedną Bazę z A A, taką nowość, która o, czeka do testu, cały czas czeka, nie ruszałam jej jeszcze. Zobaczymy, jak tamta się spisze. To tak jak mówię, bardzo przyjemna, bardzo fajna. Makijaż utrzymuje. W sumie jakby się tak zastanowić, to utrzymywanie makijażu to jest podstawowa funkcja każdej bazy. Więc jeśli tutaj na tym polu się spisuje, no to ok. I tak jak mówię, daje takie fajne, nawilżające uczucie na buzi, więc generalnie baza bardzo przyjemna. Aha, a w ogóle pędzelek, którego używam, to jest Real Techniques i tutaj do makijażu twarzy mam generalnie w większości pędzelki z Real Techniques, ale to oczywiście tam w opisie dokładne ich nazwy będziecie mieli. O, zobaczcie, po nałożeniu bazy tak naprawdę, no nie wiem jak wy, ja tam jakiegoś większego rozświetlenia nie widzę, ale, ale buzia jest taka bardzo przyjemna, ta baza się tak delikatnie lepi, no czyli wszystko w porządku pod tym względem. Także baza ok. Jeśli chodzi o podkład, mam tutaj podkład z Deborah Extra Matte Perfection i mój odcień to jest Ivory, dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Podkład wygląda tak, a w ogóle ma S P F dwadzieścia, czyli na pewno przyda się w trakcie takich ciepłych, słonecznych dni, jakie teraz są i jakie na pewno nadejdą. Poza tym rzeczywiście bardzo ładnie matuje. Krycie, jak dla mnie, ma takie średnie, ale takie porządne średnie. To krycie sobie można budować, jak tam trzeba gdzieś dołożyć jakąś warstwę, to spokojnie, wiecie, wszystko się ładnie utrzymuje i ładnie się to ze sobą łączy. Także mm, jeśli chodzi o podkłady matujące takie drogeryjne, to ten jest jak najbardziej na tak. Rozprowadza się też bardzo przyjemnie, tak wiecie, gładko. Plamy się żadne nie robią, wiecie, nic Wam się tam nie odkleja. On się też ładnie łączy, w sensie podkład, <laughs> ładnie się też łączy z innymi kosmetykami, ze wszelkimi bazami, bo już w różnych konfiguracjach go sprawdziłam, więc naprawdę bardzo w porządku podkład. A cenowo to się prezentuje tak, no słuchajcie, jak, jak generalnie jak podkłady z Deborah, one są tak generalnie oscylują w okolicach pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, no i ten, ten tak samo. Także w sumie w regularnej cenie jak na podkład drogeryjny, no to chyba raczej z tych droższych, natomiast ponieważ zbliżają się, wiecie, promocje rossmanowe, to można sobie na niego zapolować. Bardzo ładnie się utrzymuje. Tak się też teraz zastanowiłam, do jakich cer byłby on lepszy, ale w zasadzie tak sobie myślę, że on jest dość uniwersalny, bo tak i na pewno posiadacze i posiadaczki cer suchych będą zadowoleni. Ja mam cerę mieszaną w stronę suchej i y, też się fajnie u mnie sprawdza. I na pewno dla cer mm, tłustych też byłby ok, no bo on ma właściwości matujące, jednocześnie jest taki dość delikatny. Tak jak widzicie, maski żadnej nie robi, ładnie się rozprowadza. Ten mat się dość długo utrzymuje, więc generalnie taki uniwersalny, fajny, matujący podkład. Jeśli chodzi o korektor, to dzisiaj mam jednego z moich takich najnowszych ulubieńców, tak bym powiedziała. Jedno z najnowszych odkryć. Podkład z Rimmel to jest ten nowy Lasting Radiance. Przecudowny on jest po prostu pod każdym względem. Yy, zakrywa siniaki, nawet takie, o, widzicie, ja mam dzisiaj dosyć mocne te sińce. Mm.
I on sobie z tym spokojnie poradzi. Yy, bardzo ładnie wygląda pod okiem, nie włazi Wam w załamania. Jest jednocześnie taki delikatny, nie czuć takiego, wiecie, takiego obciążenia pod okiem, nie czuć po prostu, że macie makijaż. Że super, super korektor. Zresztą ja jak robiłam test tego i podkładu, to i jedno, i drugie od razu mi się spodobały i generalnie cały czas mam dokładnie taki sam stosunek do tych kosmetyków, to znaczy podobają mi się bardzo i spokojnie mogę polecić. Jak szukacie jakiegoś fajnego korektora, który ma dobre krycie, ma właściwości rozświetlające jednocześnie, to ten naprawdę jest świetny. No zobaczcie, zresztą widzieliście, ile nałożyłam, popatrzcie, kilka ruchów gąbką, tak jak tutaj do Was mówię, troszeczkę to rozprowadziłam. No i w zasadzie, zobaczcie, hmm? Cieni nie widać. Także naprawdę robi robotę, a jest po prostu tak przecudowny, taki delikatny, no w zasadzie jakby się nie miało nic pod okiem nałożone. Więc tak patrzę, czy to mi dzisiaj starczy, ta jedna warstwa, ale no wydaje mi się, że starczy, jak sądzicie. Chyba jest ok. Siniaki zakrył i to jest najważniejsze. Korektor, oczywiście ten jakikolwiek, korektor zawsze sobie utrwalam i do utrwalenia korektora użyję pudru z doktor Ireny Eris. Tego pudru mi tu już naprawdę niedużo zostało i tak go troszeczkę oszczędzam i używam go właśnie tylko do... Mm, do utrwalania korektora. Natomiast do przypudrowania całej buzi użyję też pudru z Smashboxa, zaraz Wam go pokażę. Ten z Ireny Eris już Wam jest dokładnie znany, to jest przecudowny puder. Właśnie świetnie się tutaj sprawdza na okolice oka, bo zupełnie tutaj tego miejsca nie obciąża. Jest taki bardzo, to jest taka mgiełka, o, tak bym powiedziała. Bardzo ładnie też tutaj wygląda, więc tak jak mówię, tak go już oszczędzam i tylko tutaj do tej funkcji go używam. Ale oczywiście całą buzię też nim pudrowałam i tutaj też się świetnie sprawdza. To jest puder, który nie daje Wam takiego jakiegoś hardkorowego matu, tylko raczej powoduje, że skóra wygląda na taką naturalnie wyglądającą i taką zdrową. O, macie taki, taki, taką satynową woalkę na twarzy. To jest tego typu puder. Natomiast ten ze Smashboxa, zaraz zobaczycie, ten już jest taki, powiedziałabym, bardziej hardkorowy. Tu już widać to zmatowienie, jest troszkę cięższy. Nie, może inaczej, jest zdecydowanie cięższy <laughs> niż ten z doktor Ireny Eris. No i lecimy z tym ze Smashboxa, już Wam pokazuję. Chociaż o, wygląda to tak. Na wieczku ma lusterko, tu ma, tutaj ma taką specyficzną soliczkę. Tym się on kręci. I ten puder się, widzicie, tak dozuje, wysypuje się. Dobrze, muszę chyba się trochę opanować, bo zaraz wysypę wszystko. No a kolor, jak widzicie, ma taki beżowo-żółtawy i mój odcień to jest fair chyba, tak. Ja mam odcień fair i tak jak zobaczycie, on może nie to, że jest na buzi widoczny, nie to chcę powiedzieć, bo to by niefajnie wyglądało. On bardzo ładnie na buzi wygląda, ale chodzi mi o to, że jakby jego działanie jest widoczne, nie jest to puder delikatny. Czyli na przykład jak macie cerę taką przetłuszczającą się, to ten puder na pewno sprawdziłby się u Was świetnie, bo Matuje rzeczywiście tak widocznie. Także to jest puder, który sobie z takimi zadaniami radzi, a jednocześnie na twarzy wygląda bardzo ładnie, w takim sensie, że no po prostu no nie macie jakiejś tam maski, nie wygląda to sztucznie, tak jakbyście mieli tonę tapety na twarzy, więc bardzo fajny, bardzo taki porządnie zrobiony puder. A poza tym podoba mi się ten pomysł, wiecie, z tą solniczką, która dozuje ilość pudru. Praktycznie. Nie trzeba szykować żadnej tam chusteczki, wysypywać tego pudru i tak dalej na wieczko, tylko wszystko macie w pudełku. No i teraz czas na brązer i takie delikatne, dzienne konturowanie, wiecie, takie bardzo minimalne. Tu przygotowałam sobie paletę z Kobo. Słuchajcie, ta paleta jest tak tandetna, w sensie nie same może kosmetyki, ale o, chodzi mi o to. Nie wiem, czy macie też coś z tych rzeczy, akurat no, mnie się taka paletka trafiła. To jest taka tandeta, to wygląda, jakby to było zrobione, nie wiem, z najgorszej jakości papieru. W ogóle wykończenie tego jest takie niedopracowane. Tu, o, na przykład tutaj te wgłębienia, słuchajcie, są takie niedopracowane. To wygląda tak, jakby ktoś w fabryce w pewnym momencie przerwał proces produkcyjny i wiecie, to wyszło takie niedokończone. Tutaj jeszcze było zaklejone nalepką i jak to kupiłam, no to oczywiście zdjęłam tą nalepkę, oderwało się razem z tą tekturką, także to też już nie nieładnie wygląda. Tutaj z tyłu o, też jest oderwane. W ogóle sam ten papier też jest taki, taki tandetny, no po prostu, nie wiem, ja bardzo lubię Kobo, yy, lubię wiele ich kosmetyków, ale akurat jakość tych palet, no to pozostawia moim zdaniem wiele do życzenia. Natomiast same kosmetyki, w sensie puder, róż, brązery, yy, są jak najbardziej w porządku. Nie jest to może jakaś rewelacja i nie jest to, nie wiem, jedna z moich ulubionych paletek. Używam jej, natomiast jak dla mnie żadnej rewelki nie ma. W sumie powiedziałabym, że jak na Kobo, markę profesjonalną, to chyba mogliby się trochę bardziej postarać, bo tak jakoś niefajnie to wygląda. Z kolei wydaje mi się, że te palety cieni z tej właśnie serii są chyba trochę lepiej zrobione. Nie wiem, od czego to zależy, no ale jakoś mam takie wrażenie. Oczywiście sobie tu już brązera za dużo nałożyłam, muszę to rozetrzeć. Aha, używam tego jasnego i to jest, już Wam mówię, numer tutaj z tyłu jest na tym opakowaniu. Ten jaśniejszy to jest numer trzynaście. On jest taki chłodny, czyli do konturowania jak znalazł. W każdym razie to niby jest paleta wielokrotnego użytku, no bo tutaj te wkłady można sobie wyjąć, włożyć, o. Hmm, zobaczcie, tak to wygląda. No moim zdaniem porażka. Tak sobie myślę, że jak już zużyję, kiedyś, jeśli zużyję, jak już zużyję te wszystkie cztery kosmetyki, te pudry, to myślę, że ta paleta będzie w takim stanie, że tutaj nie będzie co wkładać, więc nie bardzo rozumiem zamysł producenta. Może powiecie, że trochę marudzę, ale wydaje mi się tak, że jak już kupujemy coś, tak, to chcemy, żeby oprócz tego, żeby to było funkcjonalne, żeby to już było ładne. Ja na przykład zwracam na to uwagę, żeby coś estetycznie wyglądało. Tę paletę kupiłam tak, powiedzmy, na spróbowanie, jak się pojawiła ta seria kosmetyków tych serii Professional, więc no po prostu chciałam zobaczyć, jak one się, wiecie, będą sprawdzać. No i generalnie same, tak jak mówię, kosmetyki są ok, natomiast Raczej tych palet już nie kupuję, nic z tej serii, no bo jakościowo to jest w ogóle niefajne. Teraz czas na róż i tu mam róż z Maca, to jest jakaś tam, wiecie, limitowana edycja i to się nazywało Freshen Up i podpisane jest jako Highlight Powder, natomiast no absolutnie dla mnie nie jest to puder rozświetlający, tylko po nałożeniu na twarz ma to taki morelowo-pomarańczowy kolor, no i po prostu ja używam tego jako różu. Już Wam pokazuję, jak ten kolor będzie wyglądał. Oczywiście te trzy kolorki, tutaj te paseczki się mieszają, no i ostateczny kolor mniej więcej wygląda tak, o. Widzicie? To jest po prostu takie pomarańczowe, więc no absolutnie nie jako taki puder rozświetlający, tylko właśnie jako róż. On ma w ogóle w sobie taką, taką bardzo, bardzo delikatną satynkę. Nie jest takim typowo błyszczącym różem, tylko właśnie tak o, delikatnie po prostu rozświetla cerę. Taka mgiełka to jest, powiedziałabym. Bardziej ten kolor się rzuca w oczy niż to rozświetlenie. Zobaczcie. Hmm? Jeśli chodzi o rozświetlacz, to stare, dobre Lovely i tu jest ta wersja Gold. Myślę, że czego jak czego, ale tego rozświetlacza hmm, to chyba przedstawiać nie muszę. Jeden z piękniejszych, piękniejszych rozświetlaczy dostępnych w drogerii i oczywiście jednocześnie duża tanioszka, no bo to Lovely, więc on ogólnie jest tani, a teraz jeszcze jak będą te promocje, słuchajcie, to będzie po prostu za grosze. Jak szukacie pięknego takiego rozświetlacza o intensywnym połysku, o, no to zajrzyjcie sobie na przykład do szafy Lovely. Zresztą Wibo też ma fajne rozświetlacze. Taki dodaje efekt. Ja rozświetlacz jeszcze wrócę, rozświetlę sobie mm, łuk Kupidyna, ale to jak będę malować usta, teraz sobie troszeczkę naniosę na nie balsamu i zajmiemy się brwiami. Do brwi przygotowałam sobie paletkę z Makeup Revolution, która jest po prostu nie do zdarcia. To chyba nie jest kosmetyk, który w ogóle w jakikolwiek sposób <laughs> można dokończyć. Myślę, że najszybciej skończy mi się tutaj, tu jest wosk w tym takim wąskim miejscu, to chyba najszybciej skończy mi się ten wosk, ale poza tym to jest paleta nie do zdarcia. Nakładam ten najjaśniejszy cień. W ogóle tutaj te cztery kolory to są cienie, a te dwa to są woski. I muszę Wam powiedzieć tak, że do brwi używam właśnie tego, tego najjaśniejszego, bo pozostałe są dla mnie za ciemne. Natomiast no, żeby ta paleta była w jakikolwiek sposób funkcjonalna, żeby po prostu reszta z tych kosmetyków nie leżała odłogiem, no to pozostałych używam do makijażu oczu, no i już. Tutaj ta część jest jak najbardziej funkcjonalna, bo tutaj mamy rozświetlacz, mamy taki korektor w kremie. Tutaj to, to jest też rozświetlacz, tylko właśnie taki kremowy, taki cytrynowy. On fajnie się sprawdza na przykład w wewnętrzny kącik, albo też całkiem nieźle się sprawdza jako baza pod cienie. No i tutaj ten wąski kawałeczek, o którym Wam mówiłam, to jest właśnie wosk. Wosku już używam do brwi i wosk też się świetnie sprawdza. Ja lubię takie rzeczy, wiecie, jakieś woski, kredki <laughs> utrwalające i tak dalej. No bo mam takie brwi, które po prostu no, wymagają tego, że jak się je już czymś uzupełni, to no, trzeba je utrwalić, dlatego że są takie W cały świat. O, zobaczcie, to jest ten najjaśniejszy kolor i on jest taki, hmm, teraz do koloru moich włosów, generalnie do karnacji mi pasuje, natomiast i tak jest ciemny, mimo tego, że jest najjaśniejszy w palecie. W ogóle ta paletka jest całkiem fajna, tylko tak jak mówię, no dla mnie ona nie do końca w całości pasuje do makijażu brwi, no bo po prostu u mnie by te kolory się nie sprawdziły. Natomiast mm, w ogóle te kosmetyki są fajne i jakość też jest ok. Brwi jak najbardziej są umalowane i w ryzach się trzymają. Ten wosk też działa, ale mimo tego, że generalnie tę paletkę lubię, to jednak mm, wydaje mi się, że ona tak nie do końca została przemyślana. No, no bo popatrzcie, yy, tutaj te cztery cienie, nawet gdyby były w idealnych kolorach, no to po co komu cztery takie wielkie cienie do makijażu brwi, kiedy cieni używamy, no w sumie stosunkowo mało. Więcej przydałoby się właśnie tego wosku, a akurat tutaj tego jest najmniej, więc tak pod tym względem nie do końca jest ta paleta przemyślana. No i teraz biorę inny pędzelek i nakładam sobie właśnie ten wosk. On jest bezbarwny, także i nie widać go, po prostu fajnie trzyma włoski w ryzach i dzięki niemu te brwi są takie, wiecie, ogarnięte, nie rozłażą się w cały świat i we wszystkie strony. I tak myślę, że tu przy Was jeszcze użyję też y, tego korektora. Y, tak jak wspominałam, ja go używam do podkreślenia, tak do oczyszczenia tego obszaru pod łukiem brwiowym. Do korektora użyję już takiego płaskiego pędzelka. No i po prostu nakładam go o, dokładnie tutaj w to miejsce. No i okej, brwi są gotowe, paletę odkładam i za chwileczkę wezmę się za cienie, ale najpierw oczywiście baza. Tutaj mam bazę z Lovely, też bardzo przyjemna, taka powiedziałabym delikatna, ona jest nieco wodnista, ale fajnie mm, cienie utrzymuje, no w zasadzie robi co ma robić baza, jest w porządku jak najbardziej, też jest niedroga. I jak szukacie bazy takiej, wiecie, w promocji fajnej, to ta jest jak najbardziej w porządku. Fajna jest też baza taka w słoiczku z Wibo, ona również się sprawdza, tylko jeśli chodzi o tamtą, to nie bardzo mi odpowiada właśnie ten słoiczek, bo trudno potem tę bazę tam wybierać. Natomiast pod tym względem to jest takie bardziej funkcjonalne, no bo łatwiej się tę bazę po prostu wyjmuje i nakłada na powiekę. No i teraz cienie. Tutaj mam przygotowane cienie z Kobo, to są takie jedyneczki, o, one się znajdują w paletce magnetycznej Inglot. Tych, mm, generalnie tych paletek już kupić nie można. Bardzo szkoda, ja je uwielbiałam, mam ich kilka i no żałuję, że po prostu nie są, nie są cały czas w sprzedaży. Tak jak widzicie, no wybrałam takie delikatne, właśnie takie dzienne, brzoskwiniowo, różowo, beżowe cienie, no bo generalnie taki miał być zamysł dzisiejszego makijażu. No i co, zaczynam od tego najjaśniejszego, to jest sto ileś tam, już wam mówię sto siedem? Nie, sto dwa. sto dwa, taki jasnocielisty kolor, nakładam go na całą powiekę. Nakładam na całą powiekę i również tutaj pod łuk brwiowy, to jest w ogóle cień matowy, więc on generalnie do takiej roli, wiecie, cień bazowy sprawdza się idealnie. Teraz czas na załamanie. Na większy obszar nałożę ten jasno-różowy kolor, to jest taki różowo-budyniowy słodziak i to jest sto siedem. Hmm. Mniej więcej coś takiego.
On jest taki y, bardzo blady, taki delikatny. W zasadzie powiedziałabym, że to jest taki niemalże pastelowy kolor. A teraz tak, jeśli chodzi o cienie z Kobo w ogóle. Nie wiem, lubicie cienie z Kobo? Ja mam do nich taki bardzo mieszany stosunek. Muszę zmienić pędzelek, bo ten jest jakiś w ogóle do niczego. Ale odnośnie cieni z Kobo. Mam do nich taki mieszany stosunek, dlatego że tak, jedne mi się podobają bardzo i naprawdę bardzo, bardzo je lubię. Na przykład cienie błyszczące są bardzo fajne. Bardzo fajne są cienie w tych takich paletkach, takich limitowanych powiedzmy. Te też mi się bardzo fajnie sprawdzają. Natomiast jeśli chodzi o te jedynki, takie wiecie, dostępne w regularnej sprzedaży, no to generalnie maty są dla mnie bardzo problematyczne, bo trzeba z nimi uważać. Raz, że są takie suche, dość zbite i wiecie, no trudno je rozpracować na powiece, tak się też niewdzięcznie nakładają. Da się oczywiście z nimi zrobić makijaż, da się je rozblendować, tylko no zawsze to trochę dłużej trwa, są takie, no są takie uparte <laughs> jakoś. Natomiast no kolory są bardzo przyjemne, bardzo ładne. Problematyczna dla mnie jest zawsze też na przykład, o, ta czerń, ona nałożona na zasadzie eyelinera fajnie się sprawdza, natomiast bywają takie momenty, wiecie, że na przykład jak mm, chcę nałożyć ją na większy obszar powieki, no to jakoś tak albo blednie, albo na przykład gdzieś tam się coś odklei i wiecie, trudno to tak rozblendować, żeby ładnie było równomiernie ten kolor nałożony. No po prostu jakoś tak, nie wiem, ma takie humory. Także mm, cienie z Kobo z jednej strony bardzo fajne, ale właśnie mają też jakieś tam takie swoje minusy, powiedzmy. Ok, no i ten budyniowy róż wygląda tak, tak jak widzicie, właśnie taki, taki dzienny słodziak to jest, o. Na mniejszy obszar załamania założę sto czterdzieści jeden, to już Wam pokazuję ten kolor. sto czterdzieści jeden to jest to. To jest taki kakaowy, ciemny brąz, no zobaczcie. Hmm? Bardzo przyjemny jest ten cień, fajnie się go nakłada, on akurat żadnych tam problemów nie robi, no i nawet go, zobaczcie, przy tam w sumie pierwszym dołożeniu na powiece go widać, także akurat to jest jeden z tych matów z Kobo, które są w porządku. Pojadę z nim już troszkę na dolną powiekę. O, widzicie, on się też bardzo ładnie rozprowadza, taki, no taki nieproblematyczny jest. Wracam do pędzla od jasno-różowego i rozcieram sobie tutaj granice. Tak chcę to bardzo, bardzo rozetrzeć, żeby to była naprawdę taka chmurka koloru, no bo, no bo chcę, żeby ten makijaż był taki delikatny. Na większą część ruchomej powieki nałożę taki bardzo ładny kolor, to jest taki Rose Gold dwieście pięć. Ja nakładam go pędzelkiem, ale palcem równie dobrze też się nakłada i też daje ładny efekt. Aha, pędzelka nie spryskiwałam, nakładam ten cień na sucho. Jak się właśnie zwilży ten cień na pędzlu, to wtedy on daje taki intensywniejszy połysk, jest to takie bardziej widoczne. No ale ja właśnie chciałam, żeby dzisiaj ten makijaż był taki bardziej przygaszony, bardziej stonowany. Może coś na wewnętrzny kącik takiego bardziej świetlistego sobie wrzucę, ale generalnie na większości powieki chciałabym, żeby właśnie było to takie spokojne. Na dolną powiekę nakładam dwieście osiemnaście, to jest taki jasny beż, taki delikatnie perłowy.
No, nakładam go na tę część dolnej powieki. Zewnętrzny kącik wzmocnię tą czernią, ale niestety nie umiem Wam podać numeru, bo tu mi się wszystko starło. Tu była jakaś naklejka, <laughs> ale już jej nie ma. Ale to jest taka czerń z takimi delikatnymi drobinkami, których po nałożeniu niemalże nie widać. No i zobaczmy, jak ona się tam dzisiaj zachowa. O, zobaczcie, tak jak się nakłada na przykład tak nad linię rzęs, żeby to przyciemnić, no to tak całkiem fajnie ta czerń wygląda, ale tak jak mówię, są takie momenty, że po prostu jak się ją rozciera, rozblendowuje, to tak takie placki się robią, coś, coś tam się jedno do drugiego nie przylepia, jakoś tak problematycznie się czasami zachowuje. Ja dzisiaj też tak bardzo nie chcę tutaj przyciemniać tego oka, żeby ono nie było takie intensywne, tylko tak, wiecie, no delikatnie po prostu. Troszkę na dolną powiekę dodaję tej czerni, tak na linię rzęs. Patrzę, czy mi się tutaj nic nie osypało, ale chyba nie. Ok, no i to już wystarczy. Więcej tej czerni tutaj nie chcę dokładać, żeby mi to przypadkiem, wiecie, nie zdominowało całego makijażu. No i ta sama akcja na drugim oku. Nie no, dzisiaj czerń zachowuje się grzecznie, nic się dziwnego nie stało jak na razie. Nie, no słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj nie mogę narzekać, naprawdę bardzo ładnie poszło. Ani się nic nie osypało. W miarę się to dobrze roztarło, co prawda jej nałożyłam troszkę, nie jest to jakieś bardzo mocne, ale mimo wszystko i tak jakichś problemów nie robiła. No i teraz coś rozświetlającego na wewnętrzny kącik. Tak tutaj sobie naszykowałam parę rzeczy i myślę, że wybiorę taką paletkę. To jest Essence Go for the Glow i to jest Warms. Tak, zero dwa Warms, jest jeszcze Cool z takimi, wiecie, zimnymi, lodowymi kolorami. Warms wygląda tak i na wewnętrzny kącik nałożę sobie dzisiaj ten kolor. On to miejsce tu ładnie rozświetli, a jednocześnie będzie mi to pasowało kolorystycznie wszystko. Może tak delikatnie jeszcze dodam tutaj pod łuk brwiowy. Na linię wodną nakładam kredkę z Deborah, taką jasno-cielistą, taką jasno-beżową. A teraz czas na tusz i tutaj mam tusz Sensique, bardzo niepozorny, bardzo taniutki, a robi fajny efekt w takim sensie, że ładnie tak wydłuża rzęsy, podkreśla je, nie daje jakiejś tam spektakularnej objętości, mimo że nazywa się Volume Explosion, ale moim zdaniem on ma raczej właściwości takie właśnie wydłużające, a nie pogrubiające. No ale no zobaczcie sami. W każdym razie bardzo fajny tusz, utrzymuje się ładnie, nie osypuje się, rzęsy są rozdzielone, takie no widoczne, podkreślone, więc naprawdę jest w porządku. W zasadzie można powiedzieć, że robi dokładnie to, co robi wiele tuszy, które kosztują sto złotych i dużo ponad. Więc jak najbardziej wart uwagi. Jeśli szukacie takiego fajnego tuszu, taniego, a który daje jakiś tam efekt na rzęsach i ten efekt widać, to jak najbardziej tusz Sensique godny polecenia. Tych tuszy jest tam kilka rodzajów, ja mam akurat właśnie ten taki pogrubiający, one mają taką limonkową, limonkową nakrętkę. No i zobaczcie, i tusz efekt daje taki.
Umalowane rzęsy i nie. Ładnie to wygląda, prawda? Wydaje mi się, że to jest tusz do takich dziennych makijaży, gdzie chcemy mieć podkreślone rzęsy, ale nie chcemy, żeby ten makijaż był, wiecie, taki ciężki, taki bardzo widoczny, tylko raczej właśnie subtelny, delikatny, więc bardzo spoko tusz. I teraz makijaż ust. Wracam do rozświetlacza z Lovely. Nakładam go sobie troszeczkę na łuk Kupidyna. Mm. Troszkę na nos. Hmm. Wiem, że niektóre, niektórzy z Was nie lubią tego efektu, w sensie rozświetlania końcówki nosa, czy też w ogóle grzbietu nosa, ale mnie się ten efekt podoba, chociaż też muszę Wam powiedzieć, że nie zawsze mam ochotę to zrobić w makijażu, nie zawsze mam sobie tu ochotę rozświetlić. Nieraz to robię, a nieraz nie. <laughs> Jakoś tak nie ma jakiejś naczelnej zasady. Ok, jest rozświetlacz. Jeśli chodzi o makijaż ust, przygotowałam sobie Lip Cream z Eveline, to jest zero jeden Rose, coś tam, dobrze Wam mówię? Tak, Nude Rose, czyli właśnie taki delikatny, dzienny, różowy nudziak. O. Jeśli jeszcze nie znacie tych pomadek, a będą teraz promocje, to weźcie sobie jedną, tak wiecie, na spróbowanie, zobaczycie, że się zakochacie. Niesamowite są. Jest jeszcze ta wersja lakier, coś tam, taki, takie lakierowe właśnie. To tamte jakoś tak mniej mi, wiecie, do gustu przypadły, jakoś tak mniej za serce złapały. Wykończenie podoba mi się bardziej i na moich ustach też dłużej się nosi. No i jeszcze jedna rzecz, mimo że to jest płynna pomadka, taka long lasting, wiecie, i matowa, to jest po prostu arcyprzyjemna, nie przesusza ust, bardzo komfortowo się ją nosi, a ja generalnie w szminkach na to bardzo zwracam uwagę, więc y, ta seria pomadek jest naprawdę świetna. O, Lip Cream Eveline. I makijaż zrobiony. Tak jak widzicie, mm, chciałam uzyskać coś takiego bardzo delikatnego, takiego pastelowego, wiosennego. Mam nadzieję, że mi się to udało. Oczywiście piszcie w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie. I wszystko w dzisiejszym filmie. Makijażowo przywitaliśmy kwiecień, a ja się z Wami już żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, pa pa!